O kurwa, czekaj, bo to są Indie, zapomniałem. Bliat! Bliat! Bartek! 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 Nie!
Driftem, bokiem.
Ziu! Hej, cześć, witajcie, z tej strony Ogórkowa Ble. Jestem z...
Ze mną.
O, z nim jestem. Gramy dzisiaj... Będziemy Indianami pracującymi w temu.
No i kto by tak nie chciał pewnie. No patrz, no patrz.
Wow! Bartek!
Łe, jest to.
Jezus! Ja pier... Czekaj! Coś, coś mi się popsuło! Wyjedź stąd, chłopie!
Jak to? <laughs> Nie mogę!
O! Ej, no nie, bo to nie jest temu! To będzie clickbait, wyjazd!
Dobra, jedziemy. Gdzie jedziemy?
Dobra, chuj. No chyba przed siebie, chuj.
Dobra. Od...
Ty, pasłonie tu są! Kurwa!
A one się chyba nie ruszają. Dobra, jedziemy.
Gdzie mamy jechać? Chyba tutaj. Nie?
Nie wiem, jedziemy. Co to, co to jest napisane? You have died.
Weź tam przeczytaj.
You have died.
Kurwa. Czekaj, bo jakieś lagi.
A, ty... A ja... Ja nic nie klikam, przybiegam.
Jak to popyla?
Przybiegam, ręce mam nad sobą, patrz. W biurko stukam.
Co ty masz nad sobą?
No bo ja się do ciebie jakoś przyczepię. Nie.
O kurwa, czekaj, bo to są Indie, zapomniałem. Bliat! Bliat!
<laughs>
Wycofaj, wycofaj!
Ej, bo ja...
Wycofaj, no nie pchajcie się, kurwa!
Ja mam jakiś... Zbugowane mam, teraz nic nie klikam.
Co ty robisz? Człowieku, cię posrało.
No patrz, bo...
Michael Jackson, kurwa.
<laughs> Jeszcze mam takiego skina, no patrz, ja chcę iść do ciebie.
Dobra. Jesteś, Bartek? Uważaj, bo tu ciężko. Nie, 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 nie tak mocno. Bliaś.
Staram się.
Koza!
Łe, wypadłem prawie.
Bartek, spokojnie. Zobacz, tam już są dwie poprzednicy nasi.
A my tylko chcemy dowieść temu. I kamienie tam spadają.
<laughs> Czemu tak szybko? Co? Bartek, tu szybko!
Nie, nie.
Bartek! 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 Nie! Bart... Bartek!
Nie. Ty mówisz, że trzeba szybko, ja chłopie kamikadze robię.
<laughs>
Czekaj, ja... Co? Wypadłeś tam?
Nie, kurwa! Jakiś inny typ. To ty na tym skręcie jesteś? Czy wjeżdżasz do góry?
Teraz jestem tu. To nie wiem, czy ty jesteś przede mną, ale jadę.
Nie, nie, zaraz mi wie...
Ej, gdzie?
Wjedzie mi w dupę zaraz ten typo, ej!
A, to jestem jeszcze z jakimś typem.
Bartek, ja się go boję, kur... Zobacz, on jeździ jak wariat. Kto to? <laughs>
No!
To nie ma sensu.
Debil, czemu tak szybko tutaj jedziesz? Co tam się dzieje? O Jezu, kolejny. Dobra, Bartek, ja muszę ruszać, bo tutaj inni kierowcy są. Będę czekał na końcu trasy.
Dobra. Dobra, to staram się jak najszybciej, jak najwolniej.
To jest jak Squid Game. Oglądałeś nowy sezon?
Tak.
Jak oni mieli to, e, to takie do przejścia, co tam skakanka taka była.
No.
To teraz tak się czuję. Mnie gonią z tyłu. Dobra, Bartek, spróbuję wykręcić, bo mam jakąś stację benzynową. Coś dowiozłem chyba, ale nie wiem. Jestem na indiańskiej oliwie. Czekaj, cofam się do ciebie, ja się cofnę specjalnie, jak ten. E, jak kto się cofnął?
Jak ten ze Squid Game chciał.
Da. Ale się nie cofnął, a ja się mogę cofnąć, bo mnie nikt nie blokuje. Jak to popierdala. Czekaj, Bartek.
Gdzie jesteś?
Na piechotę idę po ciebie. Mogę tak? Mogę! Idę na piechotę. Widzisz mnie? To ja bohaterem jestem. Bartek!
Widzę cię!
Jestem bohaterem! Blia!
Ale lecisz. Nie, <laughs> kamień prawie spadł.
Dobra. Bartek.
Lecisz, lecisz.
<laughs> Tak wolno biegnę w slow-mo, kurwa.
No, room service, dawaj, popchnij mnie trochę. A gdzie ty wszedłeś?
Eee.
<laughs> Ej, popchnąłeś.
Pcham?
No.
Dobra.
Jeszcze, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Pa, zaraz łapię przyczepność. Jest. Ej, bo utknąłeś.
Bartek! <laughs> Zamknąłeś mnie. Kurwa. Ej, no co?
Ej,
<laughs> Bartek, ostrożnie! Nie popylaj tak!
No, no spokojnie, ja się przestraszyłem, bo zaraz jak cię kamień walnie.
Uważaj!
<laughs> Postaram się, Kuba.
Jest! Mamy to!
<laughs> Zaraz sobie zdobyję. Nie, Kuba.
Nie!
Nie. Spadłem.
Pi- pierdolisz, nie. I spadłeś.
Ole lecę, chłopie.
Wyprzedziłem cię, jak nie patrzyłeś, ale okej. Jest, Bartek!
Quattrem.
Mamy to!
Dobra.
Powolutku.
Jakie powoli jedziesz?
Kurwa.
Driftem, bokiem.
Ziu!
<laughs> Nie, ja też.
<laughs> Jak ty się... <laughs> Nie!
Nie, nie.
Ej, co jest? Ej, zrobił to. O.
Jedziesz, toczysz się. A jaki ziomek jedzie za nami?
Kurwa, to jest pewnie morderca.
Morderca, no ewidentnie.
Dobra. Ej, dobra, jak tu się ciężko jedzie.
Powiedzi... No, hamuj!
Nie.
Nie.
Gdzie ty jesteś? Bartek? Nie!
Ty też spadłeś? Nie.
Nie.
Jak, jak nie widzisz, to lipa.
No. Tu jest strasznie daleko.
Jak teraz spadnę, jak teraz spadnę, no, kończę to.
Nie! Nie możesz.
Tak.
Bartek, jadę po ciebie.
Dobra, na razie mów. Nie no, mów o czym. O, widzę cię.
To całe ja.
Nie, nie!
Nie! Bartek, uratuję cię! Nie! Bartek! Musisz! Idę po... Na piechotę idę!
A co ty?
Wytrzymaj!
Dobra, dobra.
Przepchnę cię znowu. Co tu? O matko, many! Gdzie tu się zapierdalało tyle?
Cały czas klikam S.
No, bo jakbym cię miał wypchnąć przez przypadek?
Nie, nie.
Co?
Odwróć się.
Spieprzaj. Nie! Nie pozwolę ci! Uciekaj! A!
Weź weź.
Przepycham go! Przepycham go, śmiecia! Nie dam się! Nie!
Dawaj, dawaj.
Nie! Nie!
Nie.
Moc Indii. Wypchnę go bokiem!
Odwróć.
Bokiem! Spieprzaj! Nie!
Dawaj.
Uciekł mi! Nie! Proszę! Nie!
Nie.
Nie! Nie! Myszka mi się odpięła! Myszka mi się odpięła!
Nie, mysz. Myszka, nie, nie.
Nie! Nie dam!
Dobra. Dawaj go, z pięści, z pięści.
Nie! Zepchnę go zara!
Ja jak wysiądę, znaczy nie mogę teraz wysiąść, a jak się zresetuję, to będę na początku. Kuba. <laughs> Jak to wygląda? A jedzie, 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 jedzie.
A! Nie! A! Nie! A! Dobrze!
Poczekaj, muszę napisać L.
Jest! Że on mnie zepchnął i sam... Jest, jestem niezniszczalny.
I zaraz mnie jeszcze rzucisz.
Spokojnie. Patrz! Chyba dobrze robię. Nie! Bartek!
Nie.
Nie! <laughs> Jadę, Bartek, tylko mam przeszkodę, bo ktoś tutaj już jedzie. Co za debil <laughs> spadł, kurwa.
Oto się tu zrespi teraz. I tego. No, zrespił się i się samemu na dachu.
A ja spadłem jak debil. Czekaj, jadę po ciebie, tylko nie wiem, jak ja mam tu wykręcić, kurwa. Tyłem będę jechał najwyżej. Bartek, widzę cię, jak biegniesz.
Widzieliś to?
Widzę cię. Czekam tutaj, bo ja nie mam jak zjechać tam, bo przecież spadnę i tak.
Dobra. Próbuję. Tylko. A jak ty wykręcisz?
Tyłem będę jechał.
No to próbuj, bo ja nie wiem.
Oj, bliat.
Odsiadłem. A co jak mi tego spawn pointa nie zaliczy?
Eee, to najprawdopodobniej skończymy odcinek powiedzmy, i powiemy, że skończyliśmy całą grę. Po prostu. Bartuś, przewiozłem cię. Byłeś moją dostawą po prostu.
Dziękuję bardzo.
Kuba, znowu spadnę jak tu zaraz.
Jezu, ty widzisz, to jest przed nami? Co się będzie rozpędzić, Bartek.
Jadę.
Jedź, nie zatrzymuj się, nawet przez sekundę. Nie możesz.
Jakiś... Stój, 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 stój.
Ue!
Wypadłeś?
Nie. Ale myślałem, że ty wypadniesz. Nie wiem, jak ty to...
Gdzie?
Co to są za kraty? Pewnie przez te kraty nie mogę przejechać, nie?
No pewnie, znaczy no ja przyjechałem obok.
Dobra, ja też.
No! Nie!
No nie pierdol. Bartek.
Kuba, ja to chyba kończę.
Nie, Bartek, zaraz znowu po ciebie przyjadę.
Nie.
Nie, ale dobra, nie było tak daleko. Przecież my blisko byliśmy od spawna. Nie przejmuj się, Bartuś. Mogę poczekać na ciebie.
Nie. Jaki idiota, jaki idiota, jaki idiota. On pociągnął mnie, zaczepił się o mnie i on na dół spadał. Kurde, Kuba. Nie, nie, nie. No i żem chłopie daleko pojechał.
Spadłeś?
No.
Pierdolę, muszę znowu po ciebie jechać.
Gameplay paused.
Spie...
Gameplay has been paused. Please wait while the game...
Spierdalaj mi z drogi, kurwa.
O.
I cię lepo.
Już. Proszę cię, Kuba, trzeba przyjechać po to, bo... Ej, wiem co zrobię.
Co, co? Czekaj, bo ja się bi... Bo to są wojny tego, wojny gangów. On jest Bloxy i Express, a jestem temu, chłopie, i się bijemy, kurwa.
Ja teraz chodzę wol tak wolno jak ty wcześniej. <laughs> Jaki Michael?
Dobry jest.
On się nie rozpędzi. Jak ja chodzę?
No patrz, co to? Co jest? O.
Jaki Michael? A ja spadnę zaraz przez to.
Ej, Bartek, bo zablokował mi drogę.
Gratuluję.
Nie mogę dojechać do ciebie. O, wyjść, dobra, wypadł jednak.
E.
Jadę do ciebie.
No, czego ty jeszcze chcesz chcieć?
Zajebiście po prostu. O, e.
Ostrzeżenie.
Strze...
Wąskie tunele.
Wąskie tunele.
Ciasno jest.
Muszę...
Widzę cię, jak koło mnie siedzisz, jak sobie wezmę na tym.
<laughs> O! Jakoś mi przez dupę przejechali. Przejeżdżali.
Fajnie. Co zdroższe, no. No.
Os. O, trzeba wybrać tunel.
O, byłeś tu? Byłeś tu już?
E. Nie.
Eee, czekaj, patrzę tu. Prawo chodź, bo prawo i... No i prawo.
Jest prawo?
No, prawo.
Nie, no nie wiem, <laughs> który to jest prawo.
Tu prawo to jest to.
Oj, blia, cztery dychy w takim tunelu popylamy. Pięć dych.
Jest, zauważyłeś w ogóle, że nie mamy nic w środku?
Czekaj, co to jest? Blia!
Zły tunel.
No, Kaze, no to żeś mi wybrał trasę, oho, ho.
Ale Kuba, no bo... Słuchaj.
No co, no co, no co, no.
Nie, nie, nie pa, cofaj się, cofaj się i chłopie, pa jak my wyglądamy. To taka poważna mina, ja taki uśmiechnięty tam.
Czekaj. <laughs> Oj, bliat. Spadliśmy prawie, prawda? Nie. Czemu tu czerwono? Było.
Kalifornia.
Kalifornia. Czekaj!
Jak my tak lewo jedź.
Czekaj, bo ja gówno widzę. O. Tu jest woda. Woda w Indiach? No nie wierzę.
No way.
Czysta pewnie ta woda.
Pewnie ta.
Kurwa, zapierdalamy, trzeba te paczki dowozić szybciej, tyle żeśmy czasu zmarnowali.
<laughs> Ale zauważyłeś to, że nie mamy nic w środku?
Kurwa.
No zapomnieliśmy paczek wziąć.
To, to się wymyśli.
Ze spawna pierwszy. Ze z pierwszego spawna z...
Zabierze się... <laughs> Uchodźców się jakiś weźmie i tyle. Rzeczywiście, przecież mogliśmy paczki jakieś wziąć. Ja pierdolę.
Wracamy się, dziewięć kilometrów. O, ale było blisko.
No. Śmierć. Inwa... Nie, nie inwalidą, czekaj. I, i woika. Nie wiem.
No to to był pierwszy ziomek, który tu zginął.
I grubas, kurwa, jebany, nie może wyjść stąd.
O, spawna mam, widzę.
<gasps>
Dasz radę, Kuba. Kuba, Kuba, spokojnie.
Dam radę. Nie, nie dam rady, Bartek, nie dam rady, nie dam rady.
Wiem, że masz teraz bardzo mokre.
Nie dam rady.
Nie, to ja skaczę.
Nie!
Skaczę.
O, motywacja.
Nie, ja skaczę.
No.
Nie mam już w aucie.
Jak to?
<laughs>
Jesteś debilu, nie strasz. Jesteśmy.
Truck stop.
Bartek, daliśmy radę.
Znaczy, no ty dałeś.
Yes! Drodzy widzowie, właśnie dostarczyliśmy wszystkie paczuszki, które mieliśmy dostarczyć, czyli jakieś chińskie dildosy. Jesteśmy z tego bardzo dumni. Bartek mi tutaj towarzyszył bardzo.
Jesteśmy, jesteśmy.
A teraz, jak prawdziwy Indianin, musimy umrzeć.
Do...
Trzy, dwa, jeden.
Niestety, do widzenia. Nie. <laughs>